Cześć, witajcie na moim kanale, a dziś głównym bohaterem będzie Dell XPi 133 MHz. Jest to laptop z przełomu roku 1995. Generalnie ma już swoje lata, jakby na to nie patrzeć, ale trzyma się całkiem nieźle. Odrestaurujemy, zrobimy do porządku, przetestujemy, zobaczymy, co na nim chodzi. Generalnie mam do niego bardzo duży sentyment, ze względu na to, że po pierwsze odpowiada on mniej więcej 1 do 1 parametrom mojego pierwszego peceta, jakiego miałem w życiu, a po drugie na tą bestyjkę polowałem około 7 lat. Co to potrafi, jak to wygląda i co na tym działa? Spójrzmy.
No i cześć, jak widzieliście, trzeba było troszkę mu poświęcić serca. Generalnie może nie był w najlepszej kondycji na samym początku, ale na ten moment już jest w całkiem niezłej. Jeżeli chodzi tutaj o sprawy serwisowe, co zostało w nim zrobione, no to tak, na pewno w momencie, kiedy go zakupiłem, miał zdeklarowane przez poprzedniego właściciela niedziałający napęd stacji dyskietek. Problemem tego napędu było to, że nie działała jakby głowica oraz nie działał napęd, który rozpędzał nam wewnętrzny dysk dyskietki 1,44 MB. Całość tutaj myślałem, że skończy się na tym, że wymienię sobie gumkę napędu. Okazało się, że jednak napęd jest bezgumkowy i jest tu poważniejszy problem, gdzieś leżący w elektronice, w taśmie, której akurat na podmiankę nie miałem. Troszkę się zdołowałem, natomiast pomyślałem, że sprawdzę kompatybilność samego napędu. I co się okazało? Okazało się, że napęd, który jest zamontowany w tym Dellu XPi, odpowiada 1 do 1 napędom, które były montowane w późniejszych wersjach Delli, a mianowicie CP, CPI, CPX, C600, C610, C800. Generalnie cała seria C ma dokładnie ten sam napęd dyskietek. On jest włożony do kieszeni Multibay. Natomiast jeżeli sobie ją rozbierzemy, wyciągniemy z zewnątrz właściwy napęd, będzie nam odpowiadał wymiarami, taśmą i całym podłączeniem 1 do 1 do tego właśnie Dell XPi. Więc gdybyście kiedyś sobie kupili takie cudo, no to możecie sobie podmienić stację z serii C, będzie działać na 100%, nie ma żadnych problemów, jest wszystko super. Co dalej? Mieliśmy tutaj delikatny problem, jeżeli chodzi o klawiaturę. Troszkę nie łączyła na taśmie, została wyczyszczona alkoholem izopropylowym i mamy tutaj już pełen sukces, wszystko jest jak najbardziej ok. Mieliśmy tutaj zawalony system, ale jak widzieliście na timelapsie, jest postawiony Windows 95, wszystko śmiga, jest fajnie.
Generalnie świetny kawałek sprzętu. Ja Wam powiem, pomimo tego, że jest tutaj zamontowany tylko jeden głośnik, monofonia pełną gębą, nie ma stereo, to jest ten głośnik naprawdę świetny. Głębia dźwięku tego głośnika jest po prostu niesamowita. Słuchajcie, jest to głośnik 8-ohmowy od Sony i no, biorąc pod uwagę, że to jest laptop i że to jest laptop z 95 roku, no powiedzmy, że z początku 96, ale wyszedł końcówką 95. Dźwięk jest tutaj fenomenalny, biorąc pod uwagę jeszcze dźwiękówkę, która jest w pełni suportowana pod DOSa, jest mega. I jak zobaczycie na drugim filmiku, gameplay różnych gier z tamtego okresu odgrywany na tym Dellu naprawdę robi duże wrażenie. Jest tutaj fajna klawiatura mechaniczna, która naprawdę tutaj robi robotę, jeżeli chodzi o gry, jeżeli chodzi o gry strategiczne, ekonomiczne, jak na przykład CTS 2, ten trackball, który jest tutaj zamontowany, to tutaj małe urządzenie jest naprawdę świetne, robi kawał dobrej roboty i ja naprawdę życzę sobie, żeby kiedyś któryś producent jeszcze współczesnych laptopów wpadł może na to, że może nie jako główne urządzenie, ale takie jakieś dodatkowe z boku coś zamontować, bo kurde, no ja naprawdę, biorąc pod uwagę fakt, że pobawiłem się tym wczoraj na tyle, żeby sobie chwilkę pograć na tym właśnie trackballu, absolutnie nie rozumiem, dlaczego to znikło z rynku. Być może to jest kwestia rozmiaru laptopów współczesnych, no ale one przecież już po jakimś czasie nie były takie duże. A to jest najlepszy manipulator, jaki do tej pory mogłem używać, wbudowany w laptop. Co się tyczy tutaj matrycy, jest w porównaniu z Compaqiem Conturą 430C, którego obrabialiśmy na poprzednim filmiku, tu jest naprawdę mega. Jest to, podejrzewam, dokładnie ten sam panel, który jest zastosowany w późniejszych wersjach tych Delli, a mianowicie CP, CPI oraz CPT i CPX. Jest to 12,1 cala panel o rozdzielczości 800 na 600. Wspiera sam panel maksymalnie 24 bity w 800 na 600. Natomiast wbudowana tutaj karta graficzna obsłuży nam maksymalnie 256 kolorów w tej rozdzielczości. Jeżeli sobie zjedziemy o oczko niżej, jesteśmy w stanie uzyskać 16 bitów przy 640 na 480. I tak, na wszystkich grach działa nam to fajnie. Jeżeli chodzi o ogólny feeling z użytkowania tej maszyny, jest naprawdę super. W porównaniu do poprzednika, którym tutaj się bawiliśmy, czyli HP Contura 430C, jest przepaść technologiczna, pomimo tego, że dzieli ich tylko tak naprawdę parę miesięcy. Pozostałe parametry tego sprzętu to procesor Pentium 133 MHz bez MMX-a, 32 MB RAMu oraz dysk twardy 800 MB firmy IBM.
Ogólnie jak najbardziej do retro gier, w przeciwieństwie do poprzednika, polecam. Jeżeli chodzi o retro gry typowo dosowe, biorąc pod uwagę całokształt, czyli klawiatura, matryca, dźwięk, ogólny feeling, jest to po prostu kozak. I jeżeli macie możliwość sobie sprawić takiego Della pod gry typu DOS do Quake'a jedynki włącznie, jest naprawdę mega. Tutaj dużą robotę robi, jak już wcześniej mówiliśmy, trackball. Bardzo dużą robotę robi ta mechaniczna klawiatura, która już później w serii C nie jest taka dobra. Mam całość serii C, każdy jeden model i pomimo tego, że okej, one nie są złe, to już żadna później po tej nie była taka. Ta jest naprawdę świetna, polecam. I ogólnie naprawdę jak na sprzęt z Pentium 1, ekstra matryca. Myślę, że u laptopów producentów innej marki z tamtego okresu czegoś takiego nie spotkacie. Występowały IBM z serii 570, które miały podobną, natomiast cała reszta, czyli Toshiba, Fujitsu Siemens, HP, nie miały. Była kasza, tu jest fajnie. Jest to naprawdę rzadki model w tej chwili na rynku. Ciężko jest spotkać sztukę, która będzie nam działać, a jeżeli już się trafi, to czasami kosztuje naprawdę dużo. Natomiast dla prawdziwego retrogamera, dla prawdziwego kolekcjonera, jeżeli ktoś szuka czegoś, co naprawdę super da radę, jest w fajnej konstrukcji i no, nadaje się na gry z tamtego okresu idealnie, Dell z serii XPi jest dla niego. Ja jestem mega zadowolony. Tak jak wcześniej wspomniałem, polowałem na to 7 lat i uważam, że było warto. Jeżeli o mnie chodzi, zapraszam Was jeszcze na drugi film z serii Dell XPi. Będą tam ogrywane gry z okresu DOS, gry, które mnie osobiście zaczarowały w tamtym okresie. Oczywiście nie wszystkie, ale duża część. Zobaczycie sobie, jak to tutaj wygląda, jak to tutaj chodzi. Natomiast na ten moment będziemy, myślę, kończyć. I co? Jeżeli Wam się podoba materiał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli uważacie, że content idzie w dobrym kierunku, że jest to fajne, że jest to coś, co byście chcieli oglądać, być może rozważcie subskrypcję. Ja na ten moment się z Wami żegnam. Dzięki, cześć.